Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Jesteśmy w Adwencie.
Doszliśmy do tego dnia i idziemy naprzód. Bo Adwent to czas taki dla mnie bardzo dynamiczny. I, i, i dlaczego? Dlatego, że Słowo Boże tak mówi, a jesteśmy na górze Słowa i to Słowo właśnie jest dla nas taką, taką inspiracją, drogą, drogą, bo jesteśmy w drodze. Słowo Boże wiele mówi właśnie o tym, że mamy iść albo też, że do nas ktoś się zbliża i my mamy czuwać i nie powinniśmy się rozminąć. Pierwsze czytanie. Chodźcie, wstąpmy na górę Pana. Psalm. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Drugie czytanie. Zbliża się. Nadeszła godzina. Zbawienie jest bliżej. Przybliżył się dzień. I Ewangelia też mówi, że trzeba czuwać, bo Syn Człowieczy przyjdzie. Jak mamy tutaj na obrazie. Jezus puka do drzwi. Jest to taki bardziej obraz związany z Apokalipsą, trzeci rozdział, jak dobrze pamiętam. Oto stoję u drzwi i kołaczę, jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego, będziemy z nim wieczerzać. Jest zapowiedź jakiegoś spotkania, ale na razie jesteśmy w drodze, wezwani do tego, żeby iść i żeby czuwać, bo ktoś idzie ku nam. Jest pewne takie napięcie. Ja tak widzę Adwent.
Napięcie, ale również gotowość, otwartość serca, bo Bóg dba o naszą kondycję duchową. Nie jesteśmy tacy statyczni, no ale jednak trzeba się wspinać, trzeba iść, trzeba y, wysilać się duchowo, bo y, Bóg nie da nam pokoju, jeśli tego pokoju nie zapragniemy.
Mhm.
Nie zbawi nas bez nas. I y, to jest wielkim wyzwaniem właśnie tego czuwania, o którym y, ksiądz mówił. I to jest też okazją, żebyśmy chyba bardziej prosili Ducha Świętego o pomoc. Duchu Święty, przyjdź, Maranata, przyjdź Duchu Święty i pomóż mi wsłuchać się w Słowo Boże, które kieruje mną dzień w dzień.
Mhm.
Nie tylko tak y, rutynowo od niedzieli do niedzieli, ale dzień w dzień y, Duch Święty chce nam pomagać, aby to Słowo przyjąć, zrozumieć i żyć tym Słowem.
Mhm. W Ewangelii pojawiają się też te słowa, że Noe wszedł do arki. Kościół jest z jednej strony taką arką, czy arka była, arka Noego była zapowiedzią Kościoła, też pewnego schronienia miejsca, ale też Maryja sama była też przez ojców Kościoła nazywana arką.
Bo rzeczywiście była miejscem obecności Boga. Ta arka, która zagubiła się w czasie przesiedleń babilońskich, niewoli, no można powiedzieć, Bóg sam wybrał tą arkę w postaci Maryi, która no szczególnie jest takim znakiem Adwentu, bo w niej począł się Jezus, Syn Boży, przez Ducha Świętego i ona stała się tym miejscem, w której Królestwo Boże za, zaistniało na ziemi w sposób taki materialny, fizyczny, cielesny, fizyczny. Właśnie Słowo stało się ciałem w niej. Noe wszedł do arki, to dla mnie też tak oznacza, żeby wejść w, w tym, w tym czasie w taką przyjaźń z Maryją, żeby być w Kościele, przychodzić do Kościoła, iść na roraty, ale nie tylko, i, i być związanym z Maryją, żeby dochodziło do tego spotkania Boga też ze mną, żeby być ocalonym, żyć tym, tymi darami Bożymi, to co siostra mówi, tak jak Duch Święty zstąpił na Maryję, taki chce zstępować na każdego z nas, mamy być wyczuleni na Jego natchnienia, na tą współpracę z Nim. To jest też to czuwanie właśnie, czuwanie w sercu. Z jednej strony pewien wysiłek fizyczny, pójście na roraty, na modlitwę, ale też wysiłek duchowy, czuwać w sercu, aby, aby słuchać głosu Ducha Świętego.
I wezwanie słowa jest bardzo, bardzo jasne i bardzo konkretne. Żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatkach, nie w rozpuście i w, w wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom, ale żyć właśnie Bogiem, który jest, który widzi i który y, może.
Ten aspekt pewnych wyrzeczeń, ascez, jak to mówimy też, on, on jest obecny też w Adwencie, ale w mniejszym stopniu troszkę niż w Wielkim Poście. Bo Adwent ma ten charakter przede wszystkim właśnie, że jeśli walczę z czymś, z jakimiś słabościami, o, o, wyrzekam się czegoś, to przede wszystkim dlatego, że jest potężna dawka tej nadziei, tego, co Bóg chce okazać nam. I to jest bardzo radosny czas rzeczywiście przygotowań. No tak jak kobieta przygotowująca się do porodu, ona robi wszystko, aby, aby coraz bardziej jakby nastawić się na to wreszcie urodzenie dziecka, na to przyjęcie, więc z tego powodu może wyrzeka się pewnych rzeczy, zmienia troszkę styl życia. To jest pewien taki obraz, który ma nam towarzyszyć. Bardzo pozytywny obraz, że przed nami jest Coś pięknego. <laughs> Bóg nam obiecuje piękne rzeczy. Adwent ma ten wyraz przede wszystkim pełny nadziei, nadzieję, pełne nadziei, oczekiwanie na przyjście Pana, na, na, na nową ingerencję Boga, na nowe spotkanie z Nim, chociaż ono się też dokonuje codziennie, ale jednak ma ten intensywny charakter właśnie, szczególnie w czas świąteczny.
Życzmy sobie tego radosnego pielgrzymowania, bo Adwent jest również tą pielgrzymką do wieczności dzisiaj, ale to spojrzenie do wieczności musi być jednak codziennie, aby tak się zakodowało, zatk- za, zakotwiczyło, żeby stało się właśnie takim pragnieniem w naszej codzienności.
To już, tak jak siostra mówi, Adwent jest, na... życie nasze jest adwentem, <laughs> czyli tak naprawdę całe życie trwamy w pewnym adwencie, chociaż tu zaczynamy taki intensywny czas przygotowań już do Bożego Narodzenia. Niech to będzie czas łaski, niech Pan błogosławi nam wszystkim w tym czasie. Idźmy w tym czasie we wspólnocie Kościoła, razem z Maryją i otwierajmy się na te natchnienia Ducha Świętego.
I razem z nią jestem, pamiętam i czuwam.
Czuwam. O, pięknie.
Z Panem Bogiem. Szczęść Boże.
Z Panem Bogiem.